Bibliorower to jest jedna z e, ulubionych e, bibliotecznych aktywności wśród naszych czytelników. Mm, e, Dzisiaj jesteśmy tutaj z okazji Międzynarodowego Dnia Książki dla Dzieci. Mamy skrzynię wypełnioną po brzegi literaturą dziecięcą. E, Są e, wierszyki e, i klasyczne baśnie. E, Jest litera- jest, są, są książki edukacyjne, e, książki dla maluszków. Em, e, Mamy też e, gratki dla małych e, czytelników, małych koneserów literatury, takie jak Kicia Kocia czy e, Psi Patrol. E, Można sobie przyjść, e, wybrać e, ulubioną książkę czy dwie, dostać przy okazji e, przypinkę biblioteczną, e, zakładkę do kolorowania. Będzie nas można jeszcze spotkać w tym roku wielokrotnie. Jak już się zrobi cieplej, przyjdą wakacje, to na pewno będziemy regularnie wyjeżdżać w miasto i e, organizować akcje tego typu.
Przepiękna yy, akcja. Jestem nawet wzruszona, że, że coś takiego można w naszej pięknej Gdyni zrobić i przy, po, po spacerze na plaży yy, taka niespodzianka i oby więcej było takich wozów z książkami, bo dla mnie osobiście książka jest najlepszym prezentem.
Bardzo potrzebne, my dzieciom codziennie czytamy wieczorem przed spaniem i książki już się kończą, zawsze, zawsze się przydadzą kolejne, także dziękujemy bardzo i polecamy wszystkim akcję. Wpadnijcie na promenadę, przyda coś dzieciom na pewno coś nowego.